Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku koszulka Jordana, więc czas na recenzję Jordanów trzydzieści siedem w wersji high. Jak wiemy, pokazują się już pierwsze tam przeglądy wersji low, ale na razie mamy tylko wersję high. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować kanał, bo ostatnio fajnie sub rosną. Pamiętajcie polubić ten film, bo na tym kanale znajdziecie wszystko, co jest dostępne na naszym rynku. Jordan trzydzieści siedem. Jordan trzydzieści sześć był świetnym powrotem Jordana na rynek butów koszykarskich. Po średnio udanych trzydziestkach piątkach, trzydziestkach czwórkach, trzydziestkach trójkach, trzydziestkach dwójkach, wszystkie jedynki, trzydziestki, spoko buty, trzydziestki w szczególności bardzo fajny but. I teraz mamy trzydziestki siódemki. I powiem Wam tak, jak moje pierwsze wrażenie po otwarciu tych butów, przyjrzeniu się im, sprawdzeniu ich tutaj, było takie, że no okej, okej, spoko, zobaczymy co będzie. E, to po grze jednak jestem zdecydowany nie. A teraz rozwinę się dlaczego. Po pierwsze, podeszwa zewnętrzna, mega twarda. Powiem szczerze, że pff, nie wiem, najgorzej amortyzowane dla mnie. Tej amortyzacji nie czuć przez tą naprawdę twardą gumę w podeszwie zewnętrznej i dla mnie amortyzację czuć mega słabo. Zresztą to buty, w których wybuchł system amortyzacyjny, więc no myślę, że nie tylko ja tak odczuwam. I ogólnie uważam je za cementowe na dole. I tu kompletny beton. Trakcja takie, szczerze powiedziawszy, na dwoje babka wróżyła. Grałem w nich na dwóch czystych halach, dwóch, raz, dwa, na trzech, przepraszam, halach w nich grałem. I szczerze powiedziawszy, na każdej zdarzyło mi się gdzieś poślizgnąć, lekko przejechać. Już podczas pierwszej gry, w których używałem tego buta, zdarzyło mi się pojechać po parkiecie ślizgiem i no może nie jakimś dużym, ale tak, żeby troszeczkę noga uciekła, co uważam, że nie jest dobrym rozwiązaniem. Uważam też, że mimo tego, że podeszwa wygląda na lepiej trzymającą parkiet niż w trzydziestkach szóstkach, to trzydziestki szóstki trzymają zdecydowanie lepiej, ponieważ w trzydziestkach szóstkach nigdy nie popłynąłem po parkiecie. Gdzie w tych zdarzyło mi się to parę razy, a w trzydziestkach szóstkach lowach gram nawet po tym, jak już je ograłem, bo to naprawdę bardzo fajne buty i ja po prostu lubię w nich grać. Trakcję omówiłem, amortyzację też mówię, no słabo ją czuć, bardzo słabo, bardzo betonowy but na dole, więc tutaj też, no mówię, średnio. Dodatkowo jeśli chodzi o cholewkę. Ta cholewka jest Dziwna. Po pierwsze, że to, że prześwitują wam skarpetki, to jedno, ale to, że tutaj tak naprawdę troszkę jest to niewygodne, ten materiał. Serio, jest niewygodny, dziwnie się układa na stopie i tak. Co mnie zaskoczyło, nie ma problemu z lockdownem stopy. Zamyka stopę porządnie, trzeba przyznać. Myślałem, że będzie dużo gorzej, a jest ok, naprawdę jest spoko. Czy zmieniłbym coś w tym bucie? No tak, parę rzeczy bym zmienił, na przykład dodatkowe wzmocnienia bym gdzieś wrzucił tutaj po bokach, ponieważ mam wrażenie za każdym razem, że jak hamowałem, to że wyrwie mi stopę z tego buta. Na szczęście nie wyrwało, ale uważam, że takie ryzykowanie to too much dla mnie i tak nie powinno być podczas używania buta koszykarskiego, bo tak to jest but koszykarski stworzony do gry w koszykówkę, czyli powinien trzymać stopę tak, że nie mam wrażenia, że mi po prostu wyleci. To nie N M D od Adidasa, to but do koszykówki. Jeśli chodzi o wygodę tutaj, no też nie za wygodnie. W środku buta naprawdę też twardo. Nie mówię, że było w trzydziestkach szóstkach mega wygodnie. Zawsze to powtarzałem, że mogło być tam lepiej w środku, ale tutaj jest naprawdę dość średnio dla mnie. No wiadomo, zastosowane materiały cholewki nie poprawiają sytuacji, ale można było tu upchnąć kilka dodatkowych poduszek. A jak widzimy, to tutaj tych poduszek za bardzo nie ma. Tu jest wszystko takie, po prostu dziura i włóż tę stopę. Szczerze powiem, dla mnie lipnie i podsumowując ogólnie tego buta, uważam, że jest to duży przerost ceny nad treścią, którą nam dostarczają w cenie w tym momencie chyba tam osiemset pięćdziesiąt złotych, ale na promkach te buty, nie wiem czy się za dwieście, kurczę, nie chcę skłamać, na Zalando Lunchu one wychodziły w jakiejś mega niskiej cenie, dwieście pięćdziesiąt? Chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. E, osoby z mojego Discorda możecie mnie poprawić w komentarzach, bo wiem, że parę osób tam kupowało, więc e, oczywiście zapraszam do Discorda i nie piszcie tam na kanale Żydowskie Promki, bo dostaje się za to bany. Tam się wstawia tylko linki i zdjęcia. Cóż, moja opinia o tym bucie jest dość średnia. Uważam, że zmarnowany potencjał. Nie wiem, czy był tu potencjał jakiś. Jedyne co zmienili, to odeszli od pirackiego tutaj oka na podeszwie, cholewka beznadziejna, podeszwa zewnętrzna też twarda, jakbyśmy mieli tym łupać orzechy. No nie wiem, ja osobiście zdecydowanie się zawiodłem na tych butach, gdzie trzydziestki szóstki uważałem za gigantyczny progres ogólnie w Jordanie i uważam, że tamten rok był mega rokiem dla Jordana, bo trzydziestki szóstki, Ziony, Luki, Separaty, mega fajne buty od Jordana, to tutaj jest naprawdę średnio. Cóż, to jest moja opinia o tym bucie. Ja osobiście za retail bym go nie kupował, za jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, tak jak było tam, wtedy bym go kupił, ale kupcie inne buty do gry, są naprawdę lepsze buty. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!